Cześć! Dzisiaj nagrywam wideo, którego temat również za mną od jakiegoś czasu chodził, a był sprowokowany pytaniem znajomego, który wziął udział w warsztatach o odpuszczaniu. I potem gdzieś na Facebooku pojawiło się pytanie o medytację, czy to na wsparcie procesu. I tak wtedy pomyślałam, że warto właśnie powiedzieć coś więcej o medytacji, zważywszy na to, że ja sama w pewnym sensie ją odkryłam po latach, tak naprawdę do czego ona doprowadziła i jakie daje tutaj korzyści. A zbiegło się to wszystko też z tym dzisiejszym moim ciasteczkiem dotyczącym życia jako gry. I to jest bardzo połączone, dlatego postanowiłam te dwa tematy scalić. I właśnie zacząć od medytacji. Otóż, gdy zaczynałam medytować, po prostu było to spowodowane tym, że lubiłam ten stan ciszy, wewnętrznej wdzięczności i takiego bycia w domu tak naprawdę. A dopiero po latach subtelnie okazało się, że ja coraz lepiej dzięki medytacji, ja jeszcze nie wiedziałam wtedy, że to dzięki medytacji, słyszałam swój umysł. Po prostu w pewnym sensie myślałam, że tak wszyscy mają, że tak bardzo słyszą swój umysł, ale okazało się, że jednak nie. I to pewien wniosek też nasunęła mi moja znajoma, która jakiś czas temu powiedziała, że zaczęła medytować, medytuje już codziennie rano od miesiąca i ma ciekawy wniosek. Mówi mi, że wie, że myśli. I mówi, że jest to o tyle ciekawe, <laughs> że zawsze wiedziała, że myśli, ale w tym momencie jest to w jakiś sposób inne. No i to mi też dało do myślenia, że właśnie to robi medytacja, że ona, ty z jednej strony wiesz, że myślisz, ale z drugiej strony dzięki niej ty coraz lepiej widzisz te myśli, widzisz, w którym kierunku one płyną i zaczynasz zauważać, że myśli to nie ty, że je można zmieniać, że one są obok. I zaczynasz je bardziej obserwować, coraz większy łapać dystans. Z czasem to daje tak naprawdę największą, czy też może, no nie, chociaż nie chcę tutaj wartościować, ale przeogromną umiejętność decydowania, co myśleć w danym momencie. Chociaż może być to po prostu tak naprawdę kluczowa umiejętność, bowiem twoja uwaga jest cenna i to, na czym się skupiasz, dedykuje to, gdzie podąża twoja uwaga, energia i to rośnie, więc tak naprawdę od tego, na czym się skupiamy, od tego, co myślimy i co mówimy, tak naprawdę od tego zależy nasze życie. No i właśnie medytacja powoduje, że ty możesz się oddzielić od tych myśli i potem zobaczyć je z dystansu i zacząć decydować. O nie, to ja tego nie chcę, a to chcę. I wtedy też łatwiej grać w grę na własnych warunkach, bowiem my oczywiście w pewnym sensie wiemy, pewne postawy mamy uświadomione i wiemy, że gramy jakąś postawą swoją, ale jest wiele też rzeczy nieuświadomionych. I tutaj, żeby nie być taką teoretyczną, dam Wam dwa przykłady, które przykleiły się do mnie i nie potrafiłam już znaleźć żadnych innych. Pierwszy przykład dotyczący tego, w jaki sposób zauważyłam, że moja głowa myśli i jak bardzo mną manipuluje, był moment, kiedy <laughs> pojechałam dawno temu do sklepu Do Auchan, tak się składa w Katowicach i tam na pasażu jest budka z lodami, takimi świderkami. I pomyślałam, że ojejku, coś we mnie zapragnęło chcieć kupić sobie loda. Ale logika momentalnie capnęła ten pomysł i stwierdziła, ale to nie, takie lody to lepiej nie, to sobie kup jakieś takie lody normalnie na pasażu w pudełku. Ale później stwierdziła, że takie lody na pasażu w pudełku to za duże. Nie na pasażu, tylko na sklepie. To za dużo, więc lepiej na patyku, ale później stwierdziłam, że jednak nie chcę na patyku i słuchajcie, i taki proces w głowie, no niestety taki miałam umysł, no nic tu nie poradzę, po prostu taka analiza. I w efekcie w ogóle lodów w tym Auchan nie kupiłam, natomiast przy wychodzeniu sobie z kasy zobaczyłam małe dziecko, które miało takie <laughs> lody i wtedy decyzję podjęłam, o nie, ja kupuję lody, miałam dużą z nich frajdę. I ta sytuacja była momentem kulminacyjnym, kiedy ja zrozumiałam, w jaki sposób manipuluje program pewien umysłu, który powoduje, że podejmuje się takie, a nie inne decyzje. Prawda jest taka, że podejmujemy decyzje zawsze na podstawie jakiegoś programu, który jest według nas na dany moment słuszny. Ja więc miałam jakiś program wgrany dotyczący tego, czy powinnam jeść lody, słodycze i tak dalej, i tak dalej. I to był moment przejęcia kontroli nad tym i postanowienia, że robię to, co chcę, to, co czuję, tak to nazwijmy. A drugi moment, taki ciekawy dosyć, a propos tego właśnie, kiedy zauważasz swoją postawę, to to, że kiedyś byłam na warsztatach i prowadząca w czasie przerwy pochwaliła moją sukienkę, którą miałam akurat na sobie. I ja w tym momencie, dziękując jej za ten komplement, jakoś dziwnie dygnęłam, po prostu jakoś tak, no nie wiem, zrobiłam taką gestykulację ciałem. I ja to chwyciłam, byłam tego świadoma i coś mi tutaj po prostu zaświeciło, że kurde, coś tu nie gra, coś tu jest nie tak. I potem zorientowałam się, że to była taka postawa takiej bycia, takiej, uwaga, muszę tutaj się wesprzeć na moment ręką drugą, bo mi coś czuję, że drży. Po prostu musiałam się, zobaczyłam, że jest to taka postawa bycia w jakimś takim chęci bycia docenioną, bycia pochwaloną i wręcz w takiej pozycji dziecka. Co ciekawe, nie miałam tak zawsze oczywiście, znaczy oczywiście, no nie miałam tak zawsze przy każdym komplemencie. Wtedy to chwyciłam i pojęłam, jaką miałam jeszcze energetykę w sobie, która mną zarządziła, bo ja zachowałam się, gdybym normalnie miała świadomie decydować, to bym tak się nie zachowała. I to był moment, który znowu pozwolił mi zarejestrować właśnie swoje zachowanie, swoją postawę i ją od tego momentu zmienić. Po prostu być świadomą tego, że coś jeszcze było w energii, co powodowało, że tak, a nie inaczej się zachowywałam. I to właśnie robi medytacja, czyli te wszystkie poranne medytacje, obojętne czy zaśniesz, czy nie zaśniesz, na przykład na takiej wieczornej. Notabene dzisiaj wrzucę wieczorną medytację z Bieszczad.
A propos takie bardzo techniczna, dotycząca tego, jak właśnie realizować marzenie i tak naprawdę ona też dotyczy tej gry, bo polega właśnie na tym, że to już się dzieje i ty już grasz w grę, że twoje marzenie już jest zrealizowane. I od tego, w jaki sposób ty rządzisz swoją głową, tak bardzo masz przeświadczenie, tak łatwiej jest ci grać po prostu w grę stanowiącą, że to już jest. A do tego, żeby to było bardzo proste i bardzo dla ciebie naturalne, to właśnie potrzeba tej medytacji, tej samoświadomości i oddzielenia się od wszelkich innych myśli, które powodowały, że sabotowały twoją grę, tego, że chcesz, żeby to już po prostu było, takiej pewności siebie, determinacji, dążenia do tego, czego naprawdę się chce. To jest to, czyli warto właśnie pobyć samemu ze sobą w medytacji, obojętnie czy zaśniesz, czy nie zaśniesz, czy będzie ona bardziej relaksacyjna, czy mniej. Z perspektywy czasu stwierdzam, że każdy moment bycia sam na sam ze sobą jest konstruktywny, daje jakieś tam po prostu wglądy i jest to nieoceniona umiejętność dla siebie na co dzień, bowiem możesz chodzić na warsztaty. Ja dużo, dużo faktycznie spędziłam czasu na warsztatach i dużo z nich wyniosłam. I dużo się zadziało na poziomie procesów, które wtedy na warsztatach przeprowadzone były. Natomiast wiem też, że bardzo dużo zrobiłam samodzielnie, biorąc odpowiedzialność za swoją codzienność, za to, co się ze mną działo i za to, żebym pilnowała tego, sprawdzała, co jest bieżące, a co chcę, żeby było. I to właśnie tyle, jeżeli chodzi o medytację, dlatego warto na swój sposób znaleźć jakąś formę, która będzie nam odpowiadała. A niebawem też dam znać o pewnych transmisjach, które będą ustalone wcześniej, żebyście byli też, może ktoś chce wziąć udział w takiej, <laughs> to będą przygotowane. Poza tym szykują się wydarzenia, jedno w Warszawie, warsztat we wrześniu, a poza tym i wyjazd dla kobiet w końcu w moich ukochanych Koninkach w październiku, na koniec października zabieram kobiety biznesu na pewne wydarzenie. Niebawem na dniach już szczegóły. Tymczasem życzę Wam wspaniałego dnia. Pozdrawiam z Parku Śląskiego, z znowu wycieczki rowerowej po parkowych lasach i owocnych, fantastycznych medytacji. Pa!